Cześć, tu Kamil i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj przygotujemy sobie krakersy, takie oto krakersy w wersji ketogenicznej i zgodne oczywiście z dietą low carb. Zapraszam Was na ten odcinek. Od razu na początku powiem, że jeżeli wśród Was są osoby, które są sceptycznie nastawione i nie akceptują podgrzewania mąki migdałowej, od razu powiem, nie oglądajcie tego odcinka. Tutaj będziemy podgrzewać mąkę migdałową. Ja wiem, że teraz po sieci krąży bardzo dużo informacji i opinii na temat tego, że podgrzewanie i obróbka termiczna migdałów czy mąki migdałowej jest nie do końca zdrowa. Okej, ja nie zajmowałem się badaniami na ten temat, widziałem takie artykuły gdzieś, ale jestem zdania, że jeżeli robimy to raz na jakiś czas, to chyba nam to nie zaszkodzi. A zastanówcie się, ile rzeczy robicie ewentualnie takich, które są nie do końca zdrowe i mogą też w waszym organizmie zasiać jakieś spustoszenie, a wciąż żyjecie. Wiecie, chodzi o to, że jakbyśmy podgrzewali codziennie po pół kilograma mąki migdałowej, to być może miałoby to znaczenie, jeżeli oczywiście byśmy to zjadali. Natomiast jestem zdania, że nie ma co popadać w skrajność, ale chcę uprzedzić wszelkie komentarze, które będą zawierały hejt w tym temacie, będą niepochlebne i tak dalej. Jeżeli macie zamiar oglądać ten odcinek, a potem napisać swoją niepochlebną opinię w komentarzu, że jestem taki F i taki B, bo podgrzewam mąkę migdałową, to najprościej w świecie nie oglądajcie tego odcinka. A dla wszystkich innych, którzy zdecydują się zrobić te krakersy z mąki migdałowej, zapraszam do wspólnego gotowania.
Zaczynamy od tego, że rozgrzewamy piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni, grzałka góra-dół. Pierwszy składnik, jakiego będziemy potrzebować, to mąka migdałowa, więc jeżeli nie macie mąki migdałowej, tak jak ja, możecie przygotować ją w Thermomixie. dwieście gramów migdałów lub dwieście gramów mąki migdałowej. Jedno białko jaja kurzego, około pół łyżeczki soli, jedna czwarta pół łyżeczki suszonego oregano oraz maksymalnie pół łyżeczki pieprzu kajeńskiego oraz dziesięć gramów oliwy z oliwek. Migdały wrzucamy do misy, przykrywamy i ustawiamy obroty dziesięć dwadzieścia sekund.
Zmielone migdały kopystką zgarniamy na dno naczynia i dodajemy resztę składników. Dla przypomnienia, jedno białko, pół łyżeczki soli, w kolejnym kroku pół łyżeczki oregano, następnie około pół łyżeczki pieprzu kajeńskiego i dziesięć gramów oliwy z oliwek. Przykrywamy i ustawiamy opcja mieszania na jedną minutę. Tak wygląda nasze gotowe ciasto na krakersy, które teraz będziemy przesypywać, przekładać na papier do pieczenia. Musimy przygotować sobie dwa kawałki papieru do pieczenia. Na pierwszym z nich wykładamy nasze ciasto. Następnie przykryjemy drugim kawałkiem papieru do pieczenia ciasto, żeby nie przyklejało nam się do wałka i pomiędzy dwoma warstwami papieru do pieczenia będziemy wałkować ciasto na krakersy. Następnie, jak już będziemy mieć rozwałkowane ciasto, kroimy kształt naszych krakersów. Ja zazwyczaj robię to za pomocą nożyka do ravioli, bo wtedy mają ciekawszy kształt. Robię jeden duży kwadrat, po czym wycinam mniejsze krakersy. Tak gotowe krakersy wkładamy na osiem minut do rozgrzanego piekarnika. Tak prezentują się gotowe krakersy. Pamiętajcie, żeby nie przetrzymać ich zbyt długo, ponieważ będą gorzkie. Pieczcie je tylko do zarumienienia. Dziękuję za ten odcinek. Pamiętajcie o łapie w górę i subskrypcji kanału. Do zobaczenia.